Cześć, dzisiaj krótko o przygotowaniach do gali dwudziestego drugiego maja. Odbędzie się start o dwudziestej. E, link do mm, wykupienia P P V w opisie, jeżeli ktoś by chciał oglądać. Mm, pokrótce opowiem co i jak, jak to wszystko wygląda. Na koniec filmu też wstawię krótkie nagrania z treningów. Oczywiście wszystkiego nie chcę pokazywać, bo konkurencja może podłapać. Nie no, oczywiście śmieję, chłopaki akurat prywatnie są spoko, bo rozmawiałem, miałem okazję. Mm, raczej właśnie wszyscy gdzieś uprawiają sport, różne dyscypliny, także też fajnie, że sportowa ekipa. Ja jestem z tego powodu zadowolony. Co do samych przygotowań. Nie za dużo czasu miałem, bo trochę ponad miesiąc, ale tutaj też pomoc ze strony zawodnika M M A się przydała, żeby zwrócić, na co zwrócić uwagę głównie, pod jakim kątem się przygotować, jak treningi uwarunkować. Także głównie jest praca, wiadomo, nad błędnikiem, bo mimo wszystko tutaj jeden celny cios decyduje o wszystkim bez względu na wagę, tak naprawdę. E, o czym oczywiście też za specjalnie nie wiedziałem, bo po prostu jakoś to, no, po prostu to nie moja dyscyplina była. E, teraz wiem, co z czym jeść, jak ugryźć. Mm, pracuję przede wszystkim właśnie nad tym błędnikiem, nad celnością i nad e, ruchem w biodrze. Bo w związku z tym, że całe życie tylko ciężary i ciężary, to raczej do sztywnych osób należę. <laughs> Ale wszystko też jest na dobrej drodze. Fakt faktem, w głowie każda opcja jest ułożona. Czy to wiadomo, gdzieś ta gorsza wersja, <laughs> bo i tak może się zdarzyć. Ja oczywiście jestem przygotowany na wszystko. Co do samej gali, na pewno warto oglądać, ponieważ rozwija się wszystko i to naprawdę tak na plus w dość szybkim tempie można obejrzeć, porównać pierwszą galę, drugą, z trzecią nawet. No i myślę, że czwarta będzie na jeszcze wyższym poziomie. To jak chodzi o więcej informacji, e, warto byłoby też obejrzeć konferencję, e, która jest dostępna mm, na YouTubie. E, Myślę, że link też tutaj dam w opisie, żeby było łatwiej znaleźć, jeżeli ktoś by chciał się bardziej zainteresować, posłuchać, jak to od strony technicznej wszystko wygląda.
Co do samej gali też jeszcze trochę nabijałem kilogramów e, zarówno gdzieś z tego tłuszczu, także jak chodzi o masę tłuszczową, mam najwyższą od dwóch lat, źle się z tym czuję, e, jestem ociężały, ale i tej masy mięśniowej też trochę jeszcze udało się podłapać, cały czas jeszcze nabijam, także e, waga jak najbardziej odpowiednia. Mm, Myślę, że będzie na co popatrzeć, ponieważ w walkach wieczoru też będą, będzie kolega z pewnej grupy, kulturysta. Także raczej, raczej będzie, będzie, będzie się działo. Coś nowego na pewno to jest w Polsce. Już, już nie K S W, już nie, nie boks, bo tego mamy sporo, jest na co popatrzeć, a tutaj właśnie taka alternatywa, coś zupełnie innego, gdzie po prostu nie można robić uników, trzeba przyjmować ciosy i te ciosy równie celnie zadawać, jeżeli chce się coś tam ugrać. Wszystko jest też punktowane, także są tutaj są też zasady pewne, o których właśnie więcej jest w właśnie konferencji. No, ze swojej strony jestem bardzo zadowolony, że tak się sytuacja rozwija. Mogę wziąć udział w czymś nowym zupełnie. No, być może, być może okaże się, że, że się sprawdzę w tym. Nie mam pojęcia. Na pewno będzie na co patrzeć, dam z siebie wszystko. Serdecznie zapraszam. Link do wykupienia gali w opisie, link do konferencji też w opisie. No i jeszcze krótkie nagrania z treningów.